Krosno pięknym miastem jest. By stało się jeszcze piękniejsze, pewne osoby wpadły na pomysł postawienia pomnika ku pamięci jego niegdysiejszego komendanta i filantropa Roberta Portiusa. Celiście szczytny, czego niezbite dowody w artykule Dumny Portius stanie na wakacjach podaje portal Krosno dwadzieścia cztery. Z tekstu dowiedzieć możemy się między innymi o tym, czym ów Szwed zasłużył się dla miasta, o stowarzyszeniu Portius, które dzielnie pcha do przodu sprawę pomnika, o rozstrzygniętym konkursie na jego projekt, czy o planowanej dacie jego powstania. Czego natomiast dowiedzieć się nie możemy. Ano na przykład tego, że projekt całego przedsięwzięcia do władz miasta wniósł producent win o nazwie, uwaga, Portius. <laughs> Pytanie, czy winiarzowi zależy jedynie na dość naciąganej swoją drogą reklamie, czy może na czymś więcej. Parcie ma bowiem jakby zależało mu co najmniej na tytule honorowego konsula, hmm, na przykład Węgier? <laughs> Cóż, ze względu na wielowiekową winiarską tradycję tego państwa oraz fakt chęci ukończenia pomnika właśnie na dzień festiwalu win węgierskich, niektórzy z nas mogliby tak pomyśleć. Miasto wstępnie planuje na szczytny cel promocji obu Portiusów wydać niebagatelną sumę trzystu tysięcy polskich nowych złotych plus działkę w centrum krośnieńskiego rynku, której wartości strach sobie wyobrazić. Pieniądze te wyłożone zostaną oczywiście z kieszeni podatników, czyli w prostym rozumieniu naszych. I pal licho wina, postać komendanta godna jest jak najbardziej uczczenia pomnikiem. Problem w tym, że cały misterny plan nie zakłada udziału opinii publicznej. Podsumowując, płacimy nie wiedząc, że płacimy, a ktoś kręci sobie na tym osobne, prywatne, bezczelne lody. Krosno nie śpi.